Witajcie kochani na kanale KitchenBookTV. Pokażę Wam domowy przepis na kotlety ze schabu. 3 kawałki schabu oprószę solą, kolorowym pieprzem, odrobinę otartej skórki z limonki i czosnek przyciśnięty przez praskę. Nie może zabraknąć świeżych ziół, tymianek i majeranek. Teraz każdy kotlecik przykryję folią i go rozbiję. Dzięki temu, że najpierw posoliłam, popieprzyłam, dodałam zioła, czosnek i skórkę z limonki, wszystkie składniki wchłonie mięso. Mięso rozbijam z obydwu stron. I gotowe. Mięso oprószę mąką żytnią. Jest to moja wersja bezglutenowa. Na patelni rozgrzeję olej. I na gorącym tłuszczu ułożę kotlety. Będę je smażyła na złoty kolor z obydwu stron po około 2 minuty. Po 2 minutach przerzucam kotlety na drugą stronę. Usmażone kotlety ułożę na ręczniku papierowym i wytryję, żeby pozbyć się nadmiaru tłuszczu.
Przepyszne kotlety ze schabu, pełne aromatów, są gotowe. Życzę Wam, kochani, smacznego i miłego gotowania.